Maile zawsze wpadają do spamu, a jeśli nawet nie, to wpadają do skrzynkę często przedaną przez sekretarki, asystentki różnych dyrektorów, prezesów, które mają prikaz czyścić wszystko, żeby pan prezes nie miał y, po prostu śmieci na swoim komputerze. Być może są jakieś przypadki pojedyncze, gdzie Państwo mówią, a jakieś napisałem, czy napisałam i zaskutkowało. Okej, no to co ja chcę Państwu powiedzieć, to jak gdyby z mojej perspektywy, z perspektywy korporacji, um, pokazać pewne, pewne, pewne rzeczy, których należy według mnie unikać. Tytuł co prawda był Jak pisać e, fajne prezentacje. Ja bym chciał zacząć najpierw od negacji, czego nie robić. Um, I to, to nie, to nie jestem ja chyba. Rozkochaj media w swoim N G O. Um, <laughs> e, dlatego, że przede wszystkim w C S R-ze, albo C R-ze, ja będę mówił o C R-ze, nawiązując do Szymona, coraz więcej rzeczywiście korporacji na zachodzie unika tego słowa social. Dlatego, że kojarzy to się z rozdawnictwem pieniędzy, a C R, to jak Szymon powiedział, to jest coś szerszego, to jest od tego, jak zarządzam flotą samochodową, czy płacę swoim dostawcom na czas, czy nie wiem, czy płacę nadgodziny pracownikom, prawda, jakie mam zużycie tam C O dwa, czy emisja C O dwa i tak dalej, i tak dalej. Coś o wiele więcej niż zwykłe N G O. Ja bym chciał, żeby ludzie często pisząc te, jedyną rzeczą, którą się posłużę, tak dawno tablicy nie używałem, to są, jak piszemy e, oferty. Powinniśmy zawsze myśleć o takich czterech podstawowych, to jest podstawa komunikacji. Do kogo? I to jest jedyna <laughs> rzecz, którą napiszę. I poza, poza tym, dlaczego? To jest niesłychanie ważne i do Szymona też coś tutaj jeszcze powiem. Co i jak. Często zaczyna się, ja tutaj mam różne takie przykłady. Rzeczywiście, niewłaściwie dobrany, dobrana firma, o czym wspomniał Szymon. Po prostu to jest z góry skazane na to niepowodzenie. Jeżeli na przykład y, ja dostaję ofertę jako, powiedzmy, operator komórkowy krajowy zasponsorowania wyprawy na drugi koniec świata i ofertę, że w czasie naszej wyprawy na, na Nową Zelandię chętnie zareklamujemy Państwa produkty. No, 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 no po co to? Eee, niedawno dostałem taki fajny, z góry przepraszam, jeśli to zabrzmi kolokwialnie, ale ofertę w ramach yy, bodajże tygodnia walki z przemocą w rodzinie, propozycję zasponsorowania spektaklu, który kiedyś wzbudził dość dużo kontrowersji, monologi waginy. No sorry. Jest to totalnie niewłaściwy odbiorca. I, i, i jest stratą czasu nawet zadawanie sobie trudu, żeby coś takiego napisać. Zresztą Albo na przykład, też z życia wzięte, kilka tygodni temu pewna fundacja, która w założeniu ma szerzyć wiedzę na temat szkodliwości telefonii komórkowej, prosi o, o dostarczenie pięciu telefonów w celu prowadzenia działalności statutowej. No, no fajnie, prawda? Proszę Państwa, wszystkie przykłady, które ja daję, nie są wymyślone, one są z życia wzięte. Po prostu takie rzeczy lądują na biurku przeciętnego, nie wiem, dyrektora P R-u, marketingu, sponsoringu, prezesa. Są z życia wzięte.
Ale chociaż przeczyta.
Proszę?
Ale to chociaż przeczyta.
No, wie pan co?
Jeżeli coś jest skandalicznego, to się karmi.
<laughs> Tak, tylko że z punktu widzenia N G O-sów właśnie, bo, bo ja się mogę pośmiać, prawda? Mi się przyszedłem pośmiać. Um, ja sobie to ułożyłem do, do specjalnego fajlu takiego, który mam, który sobie prowadzę, fajne rzeczy. Natomiast z punktu widzenia N G O sów, jaka to jest strata wszystkiego? Um, pieniędzy, nawet na, na, na te listy, czasu, energii. Proszę Państwa, natomiast dlaczego ja będę przykłady podawał? Bo, bo mi się wydaje, że przykłady zostają w pamięci, może kiedyś... Szczytem wszystkiego było, kiedy otwieraliśmy, jeszcze wtedy pracowałem w G M-ie, otwieraliśmy fabrykę Opla w Gliwicach, dostałem od ówczesnego, ówczesnych władz miasta Malborka prośbę o zasponsorowanie e, jakiejś re, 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 co, re, rekonstrukcji, tak jest, chciałem powiedzieć regeneracji, rekonstrukcji e, bitwy pod Grunwaldem. Fajnie. Jeden z punktów programu, najpierw była oczywiście msza, potem coś jeszcze, to, to. O godzinie trzynastej, cytat, rzeź słowiańskiej ludności Podzamcza przez wojska krzyżackie. I to jest, proszę Państwa, sponsorstwo do, do o, firmy Opel Polska, niemieckiej firmy. I oczywiście tylko brakuje baneru. Dumnie sponsorowane przez Opel Polska. No, no, no po co to? Nie uwierzą Państwo, jak dużo jest takich właśnie zupełnie niepotrzebnych, chybionych, chybionych no, podejść. To jest po prostu teraz. Kolejna rzecz. Pozwolą Państwo, że ponieważ ja jestem gaduła, a wiem, że mam tylko pół godziny, to wolałem sobie spisać tak. <laughs> Kolejna rzecz. Do kogo? Nie uwierzą Państwo, jak dużo listów jest wysyłanych. I tego proszę nie robić. Po prostu tak hurtem, bez nazwiska nawet. Bez tytułu. Jest, powiedzmy, Stowarzyszenie X i yy, na przykład prosimy o dwadzieścia tysięcy. Nie ma szanowny panie, nie ma do kogo. Ehm, albo na przykład są złe nazwiska. Ja już wszystkie imiona świata przeżyłem. Mirosław, Tadeusz, Bogdan, wszystko jedno. Lazar oczywiście. Albo na przykład nieaktualne nazwiska. Yy, do prezesa. Wys-, wysłała się obecnie, a jest nazwisko poprzedniego prezesa. No, nikt sobie nie zadał trudu, żeby to sprawdzić. E, brak, brak na przykład formuły powitalnej. Ja mam takie dwa przykłady, które sko-, skopiowałem, już Państwu potem pokażę. Naprawdę y, zwykłego dzień dobry, czy szanowny panie dyrektorze, czy szanowna kochana firmo. Nie ma, to po prostu po, po co?
Siema, tak, chociażby, a chociażby, no wtedy jest większa szansa, że ja to zauważę i wy, wy, wychwycę. Często jest bez podpisu list taki. A y, kolejna rzecz, która się strasznie często zdarza, a nie powinna, to wprost internet działa, to jest na przykład pomylenie nazw firm, a zwłaszcza wtedy, kiedy są skróty używane. E, I z, z, z mojej najnowszej firmy, z ostatniej P T C często było P T K. Jest, jest nagłówek P T C, no, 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 to bylibyśmy wdzięczni, gdyby firma P T K y, mogła nas zasponsorować. To od razu idzie do koszalina, jak to mówią. Teraz tak. Dlaczego? Zamiast mówić dlaczego, ja sobie też wypisałem, jeśli Państwo pozwolą, kilka takich przykładów, bo ja wiem, że, że N G O-sy są tak przejęte, i to nie mówię teraz kpiąco, ale tak przejęte swoją rolą, tą misją robienia czegoś dobrze, dobrego, tymi, tymi takimi bardzo pozytywnymi e, motywacjami, że, e, że uważają, że w związku z tym każdy tak powinien, każdy powinien to mieć, powinien być entuzjastą tego, co ja właśnie robię. Szymon dobrze powiedział, za tym stoi kompletny, przy czym ja nie winię N G O-sów, no bo, no bo, no bo skąd mogą wiedzieć, dlatego staram się tak szybko powiedzieć, yy, czego unikać. Niezrozumienia yy, tych, że, że, że ten list trafi do jakiegoś faceta, który ma dzisiaj tak. Ileś spotkań, posiedzenie zarządu, dwie prezentacje, a ja go to chcę moją pasją yy, za, zarazić. Yy, prawda?
Jeszcze go żona rzuciła.
Jeszcze go żona rzuciła, no dokładnie, ale to, to już są rzeczy pozazawodowe. I na przykład kilka, <laughs> kilka przypadków wy, wypisanych z ostatnich, powiedzmy, paru tygodni. Dlaczego piszemy, dlaczego pewne, może nie zawsze N G Os, ale również fundacje piszą?
Ja też nie wiem.
Bo chcemy szerzyć wiedzę o pedagogice specjalnej. Okej, fajne by to było, gdyby adresatem znowu tego był ktoś inny, prawda? Chcemy wysłać naszych delegatów na konferencję do Meksyku. Wow, no super, ja też bym chciał. To jest, to jest, to jest z życia wzięte. Bo teraz jest coraz częściej takich yy, yy, właśnie tego rodzaju argumentacji, ale zupełnie, proszę wierzyć, ona na, na bezdusznych biurokratach z korporacji żadnego wrażenia nie robi. Bo ministerstwo odcięło nam fundusze, więc musimy znaleźć inne źródła. No to co z tego? Co mnie to obchodzi?
Tak jest.
Proszę? Ja przecież płacę podatki. No przez moich podatków. No, przecież, no dobra. Uwaga, znaczy akurat nie chcę, tu mam nadzieję, że nikt nie będzie śmiał, ale, no ale nie, nie, naprawdę. Bo w naszym regionie jest bieda i chcemy pomóc potrzebującym. No pokażcie mi region, gdzie nie ma biedy, tak? Albo, bo tak, i potrzebujących, albo na przykład, to jest zresztą w czymś, co Państwo za, za chwilę mam nadzieję zostaną, bo samotne matki potrzebują pomocy.
Potrzebujący.
No tak, moje serce krwawi z tego powodu, poważnie jako człowieka, ale jako, jako y, ko, ktoś, kto reprezentuje firmę, ja muszę myśleć, a co mi, co moja firma będzie z tego, z tych, z tych matek miała? Do tego jeszcze dojdę za, za chwilę, roz-, rozwinę ten temat, bo to jest coś, co N G O chciałbym, żeby Państwo o tym cały czas, pisząc różne podania, czy spotykając się, o tym myśleli.
O, to było piękne. E, dlaczego? Bo podróże to nasza pasja i to jest autentyczny cytat. I w, odle- w odludnych regionach Syberii chętnie zareklamujemy Państwa produkty. To, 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 to jest piękne, naprawdę. Bo, bo podróże. Jeszcze często, a teraz, a teraz naprawdę nie uwierzycie, jak często ten z kolei motyw się przejawia, różnie, różnie opisany. I proszę, proszę was, znaczy proszę, no, może nie sobie radzę, bo kim ja jestem, żeby radzić, ale proszę Państwa, żeby tego, tego rodzaju myślenia unikać. Bo dzięki waszemu sponsoringowi, czy tam funduszom, czy pieniądzom, będziemy mogli, teraz różne y, rzeczy, y, czasowniki, zaistnieć, zadziałać, rozwinąć się, czyli pokazane jest, dajcie nam pieniądze, i to co Szymon mówił właśnie, dajcie nam pieniądze i dzięki temu my będziemy mogli zaistnieć. Nie, proszę Państwa, na odwrót. A do tego za chwileczkę dojdziemy, w punkcie jak. To jest absolutnie błędne podejście i tego nie wolno robić. Z góry każda, każde takie podanie kwalifikuje się do Koszalina albo do Gerharda, czyli Schrödera, tak? Jak mówią niektórzy. Teraz tak, ja nie powiem Państwu, jak powinno być, znaczy co pisać, ale mniej więcej jak powinno być. Powinno być, po pierwsze, co my możemy dla Was, dla Waszej firmy, korporacji i tak dalej zrobić. Z wzajemną korzyścią. My i Wy. Ale również dla społeczeństwa, tak? Szerszego. Jak możemy się przydać? Jak możemy coś wspólnie zrobić dla naszej społeczności, tak? No oczywiście zgodnie z tym, z tym, z tą, z tym zasadą Kennedy'ego, myśl o tym zawsze, co ty dla Stanów, a nie Stany dla ciebie. I tu bym jeszcze jedną rzecz radził, takie, jeśli mogę, yy, takie bardziej anglosaskie podejście. Nie bez, Szymon też, a myśmy naprawdę nie koordynowali swoich tych, yy, ale to Szymon wspomniał o tym, jak, jak jest w krajach wysoko rozwiniętych. Proszę Państwa, w krajach wysoko rozwiniętych to nie jest tak, że się idzie i pan da, pan da, dobry pan, dobry pan da. Niestety N G Os i fundacje w takiej sytuacji siebie stawiają, pan da. Co robią, nawet na filmach to widać, nawet nikt z Państwa nie był w Stanach w czasie różnych takich tych. Dzieci w, a, w szkole. Polska szkoła potrzebuje pieniędzy, to co robi? Wysyła list do rodziców, dajcie po pięć dych każdy. Co robi angielska szkoła czy, czy amerykańska? Dzieci się zbierają zusammen, pakują jabłuszka, kupują za parę groszy kilo jabłek, jeszcze w hurcie, jabłuszka owijają jakimś papierkiem, nami coś tam piszą, thank you so much i tak dalej. I stoją przy tym i sprzedają to, może tym samym swoim rodzicom. Ale to jest coś za coś, to jest symboliczne uczenie dziecka dalej, prawda? Yy, robi to Jurek Owsiak, chociażby z serduszkiem, tak? Jest, no jest to coś, prawda? On to daje. Natomiast często rzeczywiście roszczeniowość yy, fundacji yy, jest yy, całkiem fajna. Tak. Proszę Państwa, co? Teraz, jeśli mogę yy, powiedzieć co. Koniecznie jest niezbędna krótka informacja o Waszej fundacji czy N G O i tak dalej. Musicie ją uwiarygodnić, bo fundacji jest mnóstwo i jest coraz więcej. Jest kryzys, czyli co, co się dzieje w czasie kryzysu? Powstaje coraz więcej fundacji. No bo trzeba, to jest coraz mniej pieniędzy, ministerstwo odcina.
Coraz więcej potrzebujących.
Coraz potrzebujących, tak jest.
Um, I te fundacje niestety nie wszystkie są koszerne. E, naprawdę. I to, i to, i to gołym okiem widać. E, fundacja powinna mieć dobrą stronę internetową. Też nie uwierzą Państwo, jak często ja, czasa, czasami z różnych powodów, a to prawda, na biurku przeciętnego takiego facecika w korporacji jak ja ląduje naprawdę kilka, kilkanaście różnych podań dziennie i, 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 i nie wszystkie nawet jest czas, żeby je zobaczyć, ale niektóre tak jako przyciągają wzrok różnymi rzeczami. No i, proszę Państwa, czasami zadałem sobie trud, żeby je sprawdzić. Nie uwierzycie, jak często fundacje czy organizacje, nazwijmy to, nie wiem, charytatywne, społeczne i tak dalej, mają coś takiego na stronie internetowej. Strona jest w przygotowaniu. Prosimy yy, zajrzeć do nas wkrótce. No sorry, jeżeli czegoś takiego nie ma, no to ja od razu, naprawdę, wiarygodność takiej organizacji jest zerowa. Jeśli z jakichś powodów mają Państwo, nie wiem, awarię, czy, czy jeszcze nieprzygotowane, no naprawdę, zmusić tego, tego Zbyszka tam przy drugim stoliku, żeby szybciej to zrobił. Strona internetowa dzisiejsza wiarygodna jest, jest konieczna. Bardzo dobrze jest w takich różnych pismach podać nazwiska znanych ludzi i innych poważnych firm już zaangażowanych. Jeżeli ja, jako przedstawiciel na przykład Orlenu, widzę, że ten projekt już popiera, nie wiem, Bank P K O S A i na przykład Siemens, no to prędzej w to wejdę, niż żebym widział na przykład, że cukiernia Szarotka, prawda? A to nie uwierzycie znowu, jak często, jak często takie przykłady są dawane, prawda? Piekarnia Jóź, Jóźwiak wspiera nas. No to fajnie, no. Ale co, co za tym, co za tym stoi? Nic. I koniecznie, proszę Państwa, taki leitmotiv będzie powracający. Co firma z tego będzie miała? Co firma z tego będzie miała? Ale proszę Was, musicie wyjść poza tą sztampę. Banery, nazwa na gali wymieniona i wasze logo na naszych zaproszeniach. A tak jest, tak jest.
Podziękowania dla sponsorów.
A ile? No jedyne trzydzieści pięć tysięcy. No, no sorry, a jak, aha, no, spodziewamy się około pięćdziesięciu ludzi znanych w naszym regionie. No, to jest po prostu, to jest nagminna choroba różnych organizacji. Co na przykład? Znowu, naprawdę nie konsultowaliśmy się. N G Osy mają jedną taką przewagę, jakiej nikt nie ma. I z jakiegoś powodu nie chcą czy nie potrafią jej użyć. Mianowicie, a może by tak, zamiast waszego logo na naszym banerze, którego i tak nikt nie zobaczy, zaproponować, że zrobicie, sorry, tak mówię zrobicie, ale komunikat prasowy, który wy wyślecie. Oczywiście wy go nie napiszecie, bo się na tym nie znacie i po co? Napisze to ta korporacja.
Ale wy go wyślecie, tak? Może byście zrobili spotkanie prasowe w waszym nawet regionie. Nie bójcie się, że to będzie kosztowało ekstra i że te pieniążki, które miały się tam na, na jakieś dzieci, pójdą na, na ten. Nie, ta korporacja chętnie, jak już wydaje, nie wiem, sto tysięcy, wydaje kolejnych trzy, żeby jakiś tam miejscowy catering załatwić i miejscowe media zaprosić, na przykład. Um, być może zapro- powinniście zaproponować, że to wy zorganizujecie wywiad z prezesem czy z, z przedstawicielem tej firmy, która, która dała, coś dała, do prasy. Być może zrobicie coś dla pracowników tej firmy. Przecież są różne dni integracyjne, są różne jakieś... One aż piszczą, żeby mieć kogoś fajnego, kto na przykład z jakiś N G O doświadczony przyszedł i, i na przykład zrobił warsztaty z pracownikami na różne tematy związane yy, ogólnie rzecz mówiąc, powiedzmy z waszą konkretną działalnością. N G Osy mają niesamowite przełożenie na media. Szymon to też wspomniał. Jak ja, jako przedstawiciel, nie wiem, banku P K O wyślę komunikat, że właśnie się zaangażowałem w coś, to dziennikarze mówią tak, ale cwaniura, chcę sobie e, tanim kosztem tutaj mieć artykuły. Ale jeżeli fundacja X, która wspiera na to, wyśle, a jeszcze poruszy swoje jakieś tam dojścia, e, być może prywatne, to oczywiście, że to się ukaże. Oczywiście, że to się ukaże. P T C kiedyś miała, y, potem z różnych powodów, y, to zostało zastopowane, znaczy nie zastopowane, y, po prostu już się w to nie angażowaliśmy, ale, ale mieliśmy takie sale doświadczania świata, gdzie w różnych regionach, z reguły bardzo biednych właśnie, um, fundowaliśmy takie sale specjalnie wyposażone, gdzie dzieci niepełnosprawne, czy to z porażeniem mózgowym, czy dalej, mogły przyjść i doświadczać świat, świata, czyli jakieś, nie wiem, ćwiczenia ruchowe, światło, cokolwiek. I znowu, gdybym ja to wysłał do miejscowego przysłowiowego dzwonka Grudziądza, że tutaj ten, no oczywiście, powiedzieli mi spadaj. Ale jeżeli to robiła ta pani Iksińska, która no, była strasznie zaangażowana i zrobiła z tego, znaczy ona wysłała, <laughs> myśmy go napisali oczywiście, ale ona go wysłała do miejscowych mediów, to by było z tego kilkanaście wycinków, yy, nie mówię już o jakichś relacjach radiowych. I również N G Osy powinny zapraszać na, powinny oferować, że słuchajcie, słuchaj panie, panie korporacjonisto, my wam zaprosimy dziennikarzy. Jeżeli ja jako duża firma zapraszam dziennikarzy społecznych tak zwanych na, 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 jakąś na jakieś wydarzenie tego rodzaju, oczywiście, że nie przyjdą, bo to jest krypciocha. Chyba że znam ich osobiście. Powiem, ty stary, no przyjdź, może coś z tego zrobić. Ale natomiast, natomiast jeżeli zaprosi to organizacja, e, to autentycznie, e, powiecie, że jest makiaweliczny? Tak! Oczywiście, że tak. Ale słuchajcie, czy branie pieniędzy to jest fajna rzecz, ale z kolei rozliczanie z nich nie jest fajne, tak? No nie. Jeżeli przyjmujemy pieniądze od kogoś, to chyba jest naturalne, że coś powinniśmy za to dać. Ja wam podpowiadam, co z punktu widzenia tych, tych, tych no, facecików w krawatach gdzieś tam, co ich może ruszyć. Um, I N G Osy powinny to absolutnie wykorzystywać. Teraz, jak? Już za chwilę kończę.
Proszę Państwa, przede wszystkim teraz na razie wszystkim tutaj agencjom, które są. Nigdy, przenigdy nie używajcie agencji P R-owych, czy eventowych, czy biur podróży do przynajmniej do pierwszego kontaktu. Znowu nie uwierzycie, ile ląduje na biurkach em, listów typu. I jest tak, na przykład agencja, tam P R, coś tam, albo biuro podróży i ksiński. W imieniu tam fundacji takie, tak, organizujemy coś tam, coś tam. Proszę Państwa, no nie wiem, czy mam zadać pytanie, dlaczego tak nie robić? Czy nie?
Mają kasę.
<laughs> No oczywiście, nie. Jeżeli widocznie ma małą kasę na wydanie, na wynajęcie agencji P R-owej, wszystko na przykład kosztuje krocie, czy też symbolicznie, ale kosztuje. Znaczy, zaraz, zaraz, to ja moich pieniędzy za to nie dam. Prosta rzecz. Jeżeli y, to można zrobić tylko wtedy, jeżeli agencja, rzecz jakaś P R-owa robi to pro publico bono, fajnie, i to nawet może takiego tutaj znieczulonego biurokratę połechtać, okej, jesteśmy agencją, da, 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 y, działamy y, bezpłatnie, da, da, obsługujemy taką, taką fundację. Dlaczego? No bo wtedy, jeżeli agencja jakaś mała, prawda, da, daje z siebie wszystko, to tym bardziej jako korporacja, no powinienem, mnie to zawstydza i bardziej się skłaniam ku temu, żeby jednak coś dać, nawet symbolicznie. Um, jak? Proszę Państwa, to chyba Szymon też już mówił o formie. Starannie. Adresy, daty, do kogo, akapity, interpunkcja. Wiem, że to są obce słowa, prawda? Dla większości absolwentów współczesnych szkół, prawda? No, a mam nadzieję, że dla nas jako P R-owców to nie. Niedawno słyszałem, a propos, tylko taka dygresja, że ja uwielbiam, jak na przykład banki dzwonią do nas i chcą, dzień dobry, rozmawiam z panem Zbigniewem Lazar. Więc ja oczywiście besztam i od razu ten. Ale myślę, zamiast besztać, można wziąć humorem. Słyszałem niedawno w radiu, ktoś mówił, że ma sposób na to. I to coś tam, czy mogłem na przykład z panem Kazimierzem Matys. Ja się, ale ja się deklinuję. Oj, to przepraszam, to zadzwonię później. To jest, to jest, myślę, że to trzeba stosować.
To, to, był, to, był, to był Michał Rusinek, asystent Wisławy Szymborskiej.
To jest tak. Tak? Możliwe, możliwe. Możliwe, to w radiu słyszałem.
To Kłosińska w Trójce odpowiada, panie dyrektorze, tak.
No więc to jest genialne, to jest genialne. A więc proszę Państwa, do kogo, akapity, interpunkcja, jeszcze raz powtórzę. I wszystko, pro, szczerze proponuję, żeby takie rzeczy jak podpis, albo szanowny panie, szanowny panie dyrektorze, prezesie i podpis żeby był ręcznie. Broń Boże, żadna kolorowa faksymilka, albo, albo na przykład widać, że jest kolorowa kopia zrobiona w stu egzemplarzach. Ej, zawsze to musi być do konkretnego adresata, nie na przykład do P T C albo do, niedawno dostałem coś takiego, dział wsparcia sponsoringowego. Nie ma takiego działu w tej konkretnej firmie, nigdy nie było i nie wiem, czy będzie. Ktoś nowy nie zadał sobie trudu, żeby sprawdzić na tej stronie nieszczęsnej. Ehm, a jeśli mailowo, i też nie, przepraszam, być może mówię o rzeczach oczywistych, ale, ale one się tak często zdarzają, że aż no, trudno przejść tego, do tego wyżej. Jeśli mailowo, jeśli już, a to tego nie radzę, to z solidnego adresu, a nie takiego na przykład maciek małpa gmail kropka com. I też niewiarygodnie dużo takich maili przychodzi z takich trefnych adresów.
I jeżeli mailowo, to koniecznie ze stopką. I gdzie jest, ja wiem, że ale no, adres, jakieś regony, telefon stacjonarny, to uwiarygadnia organizację. Konieczna, kolejna rzecz. Krótko i zwięźle. Czyli w przeciwieństwie do tego, jak ja mówię, tak? Ale nacisk na pożytek dla firmy. Jeszcze raz. Pożytek dla firmy, dla branży, dla społeczeństwa. Okej, to powinno być. Ale nie wąskiej grupy, na przykład też z życia wzięte dla kajakarzy z Bydgoszczy. No, jaki mam interes jako firma y, ogólnopolska sponsorować kajakarzy z Bydgoszczy, żeby swoją pasję y, uprawiali? No. I znowu odwołam się do anglosaskich wzorców, bo są troszkę, wydaje mi się, no, troszkę przed nami zaczęli pewne rzeczy robić. Proszę zwrócić uwagę, że jak Polak pisze list, to tak, pisze, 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 co, da, da, co by chciał, a na końcu, na czwartej stronie jest, w związku z tym prosimy o wsparcie finansowe tam trzydzieści tysięcy, tak? Yy, Anglik zrobił to, czy Amerykanin zupełnie na odwrót. Postawiłby od razu, o co mu chodzi. I teraz ja akurat nie mogę tego listu znaleźć, ale był list sobie bardzo, bardzo, mm, od pewnej bardzo, bardzo znanej pani, nie podam jej nazwiska, mówiła taka może, ach. I tam było dokładnie doskonale zrobione. Ta, ta, ta. Jesteśmy taką, y, taką fundacją, robimy to i to, zwracamy się do Państwa z prośbą o. I wtedy ja od razu wiem, że a, ci ludzie wiedzą, co, czego chcą, no to przeczytam sobie dalej. Ale nie muszę brnąć przez cztery strony, żeby dowiedzieć się, o co im chodzi. Czy chcą tylko gadżet może, gadżety firmowe kilka, czy może chcą sto tysięcy. Um, a i bez, bez tak zwanej afektacji. Proszę Państwa, proszę, proszę unikajcie zwrotów takich jak moja pasja, nasze zaangażowanie. To nikogo w korporacji nie obchodzi. To ja mogę mieć pasję po godzinach. Ale w pracy moim psim interesem jest doglądać z kolei interesu mojej firmy, tak? Yy, ludzie pasjonaci może są niekoniecznie tutaj, o, tak? Prawda? Może... Nie, no, ja, ja przez... Wiecie, o co mi chodzi, przesadzam się może, ale jak pasja, może pasja im prze, przesłania yy, logikę, myślenie, yy, wydawanie pieniędzy, prawda? Cokolwiek. To pasją może być hazard, oczywiście, że tak, tak. Proszę Państwa, a, proszę?
A czy lepiej podawać w ofertach y, sumę, y, czy dobrze jest podawać w ofercie kwotę, jaką, jaką chcemy, czy lepiej...
Złego, ja bym, ja bym radził tak, bo wtedy wiadomo, o co chodzi. Wtedy na przykład ja widzę, często, o, no nie, pięćdziesiąt tysięcy nie dam, ale w sumie fajny projekt. Zadzwonię, no może się zgodzą na trzydzieści. I pewnie się zgodzą, bo wy bylibyście happy z dziesiątką, prawda? Mam potrzebne dziesięć na te billboardy. Prosicie o pięćdziesiąt, ja dam trzydzieści, to i tak coś na, na, na bonusa dla prezesa zostanie. No. E, już mam, nie, bo, e, bez afektacji i również, proszę Państwa, bez nachalności. Na przykład wydzwanianie po wysłaniu listy, listu. To jest masakra. A jeszcze gorzej, też nie wierzycie, jak często ludzie domagają się pisemnej odpowiedzi.
A jeśli negatywna, to uzasadnienie. Znowu, naprawdę. To jest tak, jakbym szedł ulicą, miał wejść do każdego sklepu, na którego wystawę płaczę. Bardzo pana przepraszam, popatrzył pan wystawę, ale nic pana nie kupię. Przejść dalej. No, no to jest, to jest, nie uwierzycie, jak często to, i to zraża. Nawet jeżeli, bo być może nawet tym razem nie byłem w stanie dać tej fundacji coś, może, a może bym sobie pomyślał, okej, ale w przyszłym roku mam nowy budżet, to może coś wyskrobię, albo czymś takim, to ja nie chcę mieć z nim nic, nic do czynienia. Nic do czynienia. I zawsze, proszę Państwa, list dziękczynny, jeśli już <laughs> macie szczęście, że się przez tego prezesa tam gdzieś przepchali, list dziękczynny. Koniecznie. I co te pieniądze umożliwiły? Zaprosić sponsora, jeżeli to jest na przykład, y, powiedzmy, otwarcie czegoś, czy, czy nie wiem, dostali się pieniądze na jakiś tam, nie wiem, obóz zimowy dla jakichś dzieci z domu dziecka. Zaprosić sponsora. On pewnie nie przyjedzie. Ale może przyjedzie, natomiast to też na, na was nakłada odpowiedzialność, żeby nie było tej ściemy. Nie wiem, czy Państwo oglądają czasami... Yy...
A jednak przyjechał.
A jednak przyjechał. Nie no, słuchajcie, nie wiem, czy mogę. Andrzeju, mogę?
Tak, tak, jak najbardziej.
Jest tu kolega, który kiedyś pracowaliśmy w G M-ie i też zasponsorowaliśmy, bardzo taka fajna fundacja była, która się prześwietlili, sponsorowaliśmy ją i oni organizowali te e, obozy, obozy letnie, kolonie letnie dla dzieci z domów dziecka. I kiedyś żeśmy się pomyśleli, a pojedziemy, sprawdzimy, czy tam rzeczywiście jest tak, jak miało być. Oczywiście Andrzej zapakował mnóstwo, zapakował słodyczy, czyli ta wizyta była fajna, tak, dodatkowo dzieciaki miały, przyjechał niespodziewanie. No i co się stało, jak Andrzej wszedł z, z auta? Tłum dzieci pobiegł do niego, tata, tata! Słuchajcie, to, prawda? To jest, ten sobie pokazuje łapiący za serce, bo pokazuje, jak te dzieci były złaknione, natomiast, yy, no właśnie, no bo ta pa, pani wychowawczyni pewnie nie wiedziała, tak piętnaście dzieci leci do niego, <laughs> krzyczy tata.
Zarumieniłem się.
Niestety za rok się nie dało nie zasponsorować.
Um, bo proszę Państwa, y, chcemy jeszcze pamiętać podliczenie efektów. Co za to żeśmy zrobili? Na przykład, ja wiem, to zabrzmi okropnie, ale być może stara, y, nic tak tutaj nie, nie jest miodem na serce takiego właśnie jakiegoś P R-owca, czy marketingowca, czy prasy, na przykład dostanie potem powiedzmy piętnaście wycinków, czy dziesięć wycinków z miejscowej prasy. Ja mam, ja wiem, że to jest okropne, być może, ale pozyskiwanie, to macie cel szczytny, wszelkimi sposobami zdobyć kasiorę. I już. Znaczy moralnymi, legalnymi. Ale, ale słuchajcie, jeżeli ja na przykład, ja mam subskrypcję do, nie wiem, Wyborczej, Dziennika, Prawdy, tam Gazety Prawdy, coś tam jeszcze, ale na przykład przysłowiowy dzwonek Grudziądza, ja go w życiu nie, nie, nie kupię, ale jeżeli ukazały cztery artykuły tam i zobaczę, o, fajnie, no to dobrze, to na przyszły rok znowu fundujemy. Um, I e, bo mieszane efekty. Nie wiem, czy Państwo oglądają, zacząłem mówić, taki program angielski, serial Tajemniczy Milioner.
Na B B C leci. Um, po prostu ludzie, którym się udało w życiu, e, chcą teraz dać to społeczeństwo, oczywiście najpierw okradli to społeczeństwo, a potem chcą zwrócić. E, no więc wybierają sobie jakieś tam, jadą w odległy zakątek Anglii, taki, że jest gorszy niż Rumunia za Ceausescu, i tam udają, y, udają, że są wolontariuszami, czegoś tam przez tydzień pracują z tymi, z tymi dziećmi, czy tam ludźmi i na koniec ich zaskakują oczywiście, a teraz mam dla was czek na pięćdziesiąt tysięcy funtów. Oczywiście wszyscy płaczą, wzruszający, a to fajne, fajne, taki film się dobrze sprzedaje. Natomiast co się tam dzieje? Sześć albo osiem tygodni później ten tajemniczy, już nie, już nie tajemniczy milioner wraca i patrzy, co się z tym dzieje. I rzeczywiście te, te, te organizacje są w stanie pokazać, za to zrobiliśmy to, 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 wynajęliśmy, odnowiliśmy, wysłaliśmy dzieci gdzieś tam do zoo i tak dalej. Um, e, a jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli piszecie do korporacji, zwłaszcza dużych, musicie im dać czas na odpowiedź. Nie trzy cztery dni. Zaraz wam coś pokażę. Trzy dni. Jest.